Witam Was na moim kanale KwiatAn. Dziś chcę Wam pokazać moją młodą hortensję bukietową. Jest to bardzo młodziutka hortensja i dziś chcę Wam powiedzieć, jak dbać o tą hortensję, co z nią zrobić, jak ją obciąć, czym i kiedy ją nawozić, żeby w przyszłym roku miała takie piękne, ładne, duże kwiaty. Jeśli interesują Was takie tematy, to zapraszam Was do oglądania. Jak wcześniej powiedziałam, dzisiejszym bohaterem będzie ta oto hortensja bukietowa. Jest to bardzo młodziutka hortensja. W tamtym roku była posadzona z patyka, zresztą patyk był pobrany od tej hortensji. Kilka patyków było wsadzone przy borówce amerykańskiej, bodajże cztery, i jeden się patyk ukorzenił. Późnym latem przesadziłam do doniczki. Doniczka jest dosyć wysoka. No i wygląda w ten sposób. I teraz co należy na wiosnę zrobić z taką hortensją? Tak jak i inne hortensje, na wiosnę należy ją przyciąć. Nie ma bardzo co, ale to nic, należy ją przyciąć. Jeżeli macie swoje hortensje wsadzone kilka w jedną doniczkę, należy na wiosnę, jak już się zrobi cieplej, rozdzielić te młodziutkie rośliny i posadzić każdą w osobnej donicy. Ja zrobiłam to już póź-, późną, wczesną jesienią, późnym latem, więc teraz już ten system korzeniowy na pewno trochę się rozrósł w tej doniczce. Teraz Wam pokażę, jak należy taką hortensję podciąć. Oczywiście musicie używać do tego narzędzia czystego, żeby nie przenosić niepotrzebnych jakichś wirusów, patogenów na inne rośliny. Tutaj mamy taki cieniutki, naprawdę bardzo cieniutki patyczek, więc jego wytnę, wycinam w całości. E, oczywiście przytnę tutaj jeszcze górę, bo jest za długa. Ten mniejszy, cieńszy patyczek przytnę nad pierwszym oczkiem. Tu jest pierwsze oczko, tak, tu jest oczko pierwsze, więc przytnę go nad pierwszym oczkiem. Tutaj troszkę poprawię.
Wzięłam sobie taki, o, tak, mogłam sobie wziąć inne, to nic. Y, tutaj ten najgrubszy, który został, obetnę raz, dwa, trzy. Trzy oczka, tak, widzicie? Raz, dwa, trzy oczka i nad trzecim oczkiem ja go obetnę. Raz, dwa, trzy, żebym ja dobrze widziała. I ciach. I to już jest przycięta hortensja. Więcej tu no nic nie zrobimy, bo tych pędów naprawdę nie było za wiele. No i co my teraz możemy zrobić, żeby tej hortensji pomóc, żeby była jak najładniejsza i jak największa. Na wiosnę, kiedy zaczną wypuszczać tutaj już listki, należy taką hortensję oczywiście nawieść. Jakim nawozem? Najlepiej do tego użyć nawozu takiego, który ma sporo azotu, dlatego że nam zależy tutaj, teraz w tym momencie, żeby ta hortensja nabrała jak największej masy zielonej. Nie zależy nam bardzo na kwiatach, bo nawet jak ona zakwitnie, no to te kwiaty będą takie mizerne, malutkie, a nam naprawdę zależy na tym, żeby w przyszłym roku te kwiaty były duże. Więc żeby te kwiaty były duże, no to muszą być ładne, grube pędy. Więc żeby te pędy ładne, grube urosły, no to musimy ją nawieść nawozem azotowym. Mogą to być takie nawozy, takie w formie granulek. Możecie tutaj też zastosować obornik bydlęcy lub po prostu taki nawóz w płynie, nawet zwykły biohumus do roślin zielonych. Chodzi o to, żeby hortensja tutaj nam poszła właśnie w pędy, w liście, żeby nabyła masy zielonej. I oczywiście zależy nam na tym, żeby tutaj od korzenia zaczęły nam się pojawiać ładne, grube pędy. No bo na razie tych pędów nie jest za dużo. Tu z tych właśnie oczek uśpionych zaczną nam wybijać pędy, ale bardziej mi zależy na tym, żeby tutaj z doniczki te pędy ładne zaczęły wybijać. Dlatego nawóz azotowy będzie najlepszy. Z nawozem potasowym się wstrzymamy, bo no ja nie chcę, żeby te kwiaty były byle jakie, bo jeżeli zakwitnie, no to te kwiaty będą bardzo drobniutkie, a mi nie zależy na tym, żeby, żeby roślina swoje wszystkie siły tutaj właśnie wykorzystała na te mizerne kwiaty. Bardziej mi zależy na ładnych, zdrowych, pięknych pędach. E, oczywiście Nawożenie trzeba będzie jeszcze przynajmniej dwa razy w roku powtórzyć. No i ja tą roślinę nie będę przesadzać. Zobaczymy na późnym latem, jak będzie wyglądał jej system korzeniowy. Jeżeli będzie ładnie przerośnięta, będę mogła ją jesienią wsadzić na miejsce stałe do gruntu. Oczywiście pamiętajcie, że rośliny, które są w doniczkach, możemy wsadzać cały rok do gruntu. Oczywiście to będzie wszystko zależeć od tego, jak będzie wykształcony system korzeniowy. No i tak wygląda już bardzo młodziutka hortensja, która będzie sobie całe lato rosła. Pamiętajcie, jeżeli macie hortensję w doniczkach, to oczywiście należy pamiętać, żeby regularnie podlewać, dlatego że latem w takich doniczkach szybciej woda paruje, a hortensja potrzebuje bardzo dużo wody, żeby ładnie rosła. Nie należy ją przesuszać. No i mam nadzieję, że wyczerpałam tutaj, że chociaż trochę Wam pomogłam, jeżeli chodzi o właśnie takie bardzo młodziutkie hortensje, jak z nią postępywa, jak z nią postępować. No i mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Jeżeli chcecie, możecie pisać oczywiście komentarze pod filmikiem, jak Wy dbacie o swoje młode hortensje. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmie.